Cześć! Czy wiesz, że parki wodne odwiedza codziennie około 1000 osób, z czego połowa z nich to dzieci? Co to oznacza? Oznacza to, że dzieci są bardzo ważnym klientem na basenie i należy im się szczególna uwaga. Jak zatem spowodować, żeby dzieci zostały na basenie dłużej i wracały do niego częściej? Bazując na naszym wieloletnim doświadczeniu, wiemy, które atrakcje cieszą się największą popularnością. Są to zjeżdżalnie wodne i wszelkie atrakcje, w których woda jest wprawiana w ruch. Są to na przykład baseny z rwącą rzeką czy atrakcje, które tryskają wodą. Naszą propozycją są modułowe wodne place zabaw, czyli kombinacja wież wyposażona w niezliczoną ilość atrakcji, takich jak zabawki wodne czy zjeżdżalnie. Alternatywą dla wspomnianych wcześniej konstrukcji modułowych są wolno stojące zabawki tworzące tzw. spray park. Decydując się na budowę spray parku, wcale nie musimy rezygnować z podstawowych funkcji parku wodnego, ponieważ do dyspozycji mamy małe zjeżdżalnie i wszelkiego rodzaju formy, z których wylewa się woda. Co więcej, nie wymagają budowy brodzika ani nadzoru ratownika wodnego. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o wodnych placach zabaw, zadzwoń.